Dzień dobry, witam Państwa w kolejnej odsłonie projektu Wrzuć lepszy bieg, zdrowie to siła, projektu organizowanego przez Dolnośląskie Centrum Zdrowia Psychicznego, a finansowane przez Dolnośląski Urząd Marszałkowski. Na dzisiejszym spotkaniu porozmawiamy sobie na temat dotyczący zdrowia, zdrowia mężczyzn i skupimy się na mężczyznach głównie po trzydziestym rokiem, po trzydziestym roku życia. Moim i Państwa gościem jest Aleksander Wilczyński, prowadzący Strefę Mężczyzn w Dolnośląskim Centrum Zdrowia Psychicznego. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry.
Ja nazywam się Paweł Miśkiewicz i zapraszam Państwa do naszego live'u. Aleksandrze, powiedz mi proszę, jak prowadzicie stre- jak prowadzisz Strefę Mężczyzn, to według Ciebie z, jaki, z jakimi trudnościami w codziennym życiu mężczyźni najczęściej się mierzą, organizując swój taki typowy dzień?
Mhm. Mm, Kiedy prowadzę strefę, y, te problemy, które jakoś najczęściej są poruszane, y, tyczą się głównie utrzymania jakiegoś poziomu aktywności u siebie w życiu.
Aktywności fizycznej czy ogólnie aktywności?
Aktywności ogólnej. Y, Panowie często mówią o tym, że mają jakąś pracę, ale niekoniecznie są z niej zadowoleni. Robią jakieś zajęcia w trakcie dnia, ale one niekoniecznie sprawiają im przyjemność. I mówią o tym, że no to nie zawsze jest takie życie, jakim chciałbym żyć, ale nie wiem, jak to zmienić. Bardzo trudno jest mi wprowadzić nowe nawyki, które mogłyby mnie pokierować w dobrą stronę.
A z czego to wynika? Nie chcą tego zrobić, czy po prostu jak już zaczęli pracować w tej pracy i ona przynosi im jakieś takie wymierne korzyści finansowe, to, to wybierają to mniejsze zło i po prostu jakoś próbują przetrwać do końca swojej zmiany?
Hmm?
Wydaje mi się, że to nie jest tak, że nie chcą. Jeżeli już zmagamy się z jakąś trudnością w życiu albo z czymś, co chcemy zmienić, to zazwyczaj jest w nas ta motywacja, tylko sama zmiana jest rzeczą ekstremalnie trudną i wymaga czasu. Z naszych rozmów wynika często to, że dajemy sobie za mało czasu, żeby tą zmianę wprowadzić. Chcemy efektów już, teraz i przez to bardzo często nie udajemy się w dłuższy proces, tylko bardzo impulsywnie staramy się wprowadzić jakieś nowe elementy do naszego życia.
Mhm. Ale to jest taka domena właśnie mężczyzn w dowolnym wieku, czy raczej właśnie, bo tak, ja tak myślę, że to bardziej tyczy się mężczyzn po trzydziestym roku życia, no bo to już zazwyczaj jest taka osoba, która ma ukształtowane już wykształcenie, a raczej jest na końcu ewentualnie swoich studiów, już ma jakąś dobrą pracę, już założył rodzinę i wydaje mi się właśnie, że tak po trzydziestym roku życia najtrudniej jest tak wprowadzić, bo to jest tak naprawdę pierwszy etap już takiego bardzo dorosłego życia.
Mhm. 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 Zdecydowanie. Robimy tą pracę przez te pierwsze trzydzieści lat naszego życia. Kończymy trzydziestkę yy, i już mamy ustanowiony jakiś status quo, jakieś stałe nawyki, które wykonujemy, tak jak powiedziałeś, jakąś pracę, jakieś zwyczaje, które podejmujemy na co dzień i trudno jest nam znaleźć to miejsce, gdzie ta zmiana mogłaby się pojawić i jakoś dodatkowo wspomóc nasze życie.
Mhm.
Możemy o niej fantazjować, ale często będąc tak bardzo zakorzenionymi w naszych nawykach, nie dajemy sobie czasu na to, żeby faktycznie przemyśleć, jak ona mogłaby wyglądać. Mamy pomysł, mamy jakieś życzenie, ale nie zastanawiamy się nad tym, ok, jak w dłuższej perspektywie czasowej po wprowadzeniu tego wyglądałoby moje życie. Jak ja mogę zaangażować się w to, żeby trochę dłużej popracować nad tym i poprzyglądać się temu, zastanowić się, jak to by teraz miało wyglądać.
Mhm. A czy to nie jest spowodowane przypadkiem właśnie takim złym planowaniem takich codziennych nawyków? Jak według ciebie powinno wyglądać takie planowanie na przykład poranka? Żeby o poranku tak sobie dobrze wszystko poukładać, żeby nie być przebodźcowanym.
Hmm? No to słyszę takie dwa pytania. Pierwszy, czy te trudności we wprowadzeniu zmian nie biorą się ze złego trybu dnia? I zakładam, że Bardzo trudno byłoby nam znaleźć osobę, która byłaby w pełni zadowolona z tego, jak wygląda jej dzień.
To poukładać, żeby nie być przebodźcowanym.
Więc to może w pewien sposób się ze sobą wiązać.
No to słyszę takie dwa pytania.
Za to pytanie o to, jak powinien wyglądać taki dobry poranek, dla każdego będzie wyglądało inaczej.
Pierwszy, czy te trudności we wprowadzeniu zmian nie biorą się ze złego trybu dnia i zakładam, że bardzo trudno byłoby nam znaleźć osobę, która byłaby w pełni zadowolona z tego, jak wygląda
Ale mówiąc o takich długoterminowych zmianach, albo o tym, jak wspomagać swoje życie i swoje szczęście na co dzień,
Poukładać, żeby nie być przebodźcowanym.
jej dzień. Więc
istotnym jest to, żeby ten
To
zadowolona z tego, jak wygląda
poranek nie wyglądał w
poukładać, żeby nie być przebodźcowanym.
jej dzień.
taki sposób, że wstaję i od razu jestem gotowy do dnia.
Więc to może w pewien sposób się ze sobą wiązać.
Od razu zaczynam brać się za coś.
Za to pytanie pierwszy,
Czyli jakiś tam schemat trzeba sobie wypracować, jakieś nawyki.
O to, jak powinien wyglądać taki dobry poranek.
czy te trudności
Mm, dobre praktyki, tak to można określić.
Okay.
I taką dobrą praktyką jest na przykład spowolnienie trochę tego poranka i danie sobie tam przestrzeni na refleksję, jakbyśmy chcieli, żeby ten dzień wyglądał. To może być na przykład, co działa dla niektórych, yy, pisanie w dzienniku. Niektórzy mogą sporządzić sobie listę rzeczy do zrobienia. Dla niektórych będzie to faktyczna y, medytacja od początku do końca, gdzie siadają i skupiają się na oddechu. Dla innych może być to spacer w ciszy z psem, a jeszcze inni mogą zastanowić się po prostu przygotowując sobie kawę w taki bardzo powolny i refleksyjny sposób.
Czyli nie startować od razu z wysokiego C, tylko bardzo powoli wdrażać wszystko tak, żeby móc dobrze rozpocząć, dobrze ten dzień przepracować i dobrze go y, zakończyć.
Hmm.
No a spójrzmy na taki moment po pracy, kiedy wiele osób doświadcza takiego spadku koncentracji, takiego troszeczkę rozdrażnienia, przebodźcowania, bo to i social media, i korki, i klaksony. Co można zrobić, aby lepiej wykorzystać tę część dnia po pracy, po studiach, po po prostu ten czas wolny, kiedy już wracamy do domu, siadamy, czy, czy nie wiem, czy w telefon patrzymy, czy oglądamy filmy, jak to wygląda?
Mhm. Tak, ten, ten spadek koncentracji, uwagi, zwiększona frustracja. O tej porze dnia, po pracy gdzieś tak koło szesnastej, siedemnastej, one są rzeczą całkowicie normalną. Więc będą się tak czy siak pojawiały. Natomiast pytając, co możemy zrobić, żeby jakoś zadziałać z tym dniem, to przede wszystkim nie walczyć z nimi.
Mhm.
Nie zmuszać się do tego, że teraz coś produktywnego, co ja muszę zrobić, tylko bardziej spojrzeć na nie i powiedzieć, okej, dobra, jestem naprawdę zmęczony tą całością dnia, więc teraz dam sobie powiedzmy dziesięć minut na to, żeby odreagować wszystko.
Mhm.
Wrócić do miejsca, gdzie mieszkam, jeżeli mam taką możliwość i na przykład zmienić ubranie, obmyć twarz zimną wodą, przygotować sobie jakiś napój do wyboru i wtedy zająć się rzeczą, która wydaje się być dla nas następnym istotnym krokiem w trakcie tego dnia.
To może być y, ogarnięcie jakichś domowych obowiązków, które na nas czekają.
Mhm.
To może być na przykład odpoczynek z bliskimi. To może być wyjście na siłownię. Ważne, żebyśmy mieli taki rytuał przejścia, który by nam zasygnalizował, skończyliśmy pracę. Nasza uwaga nie jest w jakimś genialnym miejscu w tym momencie, ale dajemy sobie sygnał, że ten etap już został skończony i możemy w spokoju przejść do następnego.
Czyli tak wszystko po prostu sobie dobrze poukładać. Ja rozumiem, że jak przychodzę do domu, zmieniam ciuchy, myję twarz i rozpoczynam coś dalej robić, to zamykam ten etap, który był wcześniej, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o przygotowania do, do dnia.
Tak.
Przejdźmy tak do segmentu krótkich pytań, bo takie nam nasi widzowie przygotowali. Jaka poranna czynność najbardziej według Ciebie wspiera dobre funkcjonowanie w ciągu dnia? Taką jedną, jakbyś miał wybrać.
Hmm? Hmm. Wcześniej mówiłem o takich praktykach trochę urefleksyjniających poranek.
Mhm.
Dla mnie byłoby to pisanie w dzienniku.
Pisanie w dzienniku. Obojętnie, czy to jest pisanie ręcznie, czy prowadzenie bloga?
Obojętnie, większe efekty daje pisanie ręcznie w zeszycie na papierze, to często może przerodzić się w jakiś rytuał i możemy nadać temu dodatkowe znaczenie, ale ważne jest to, żeby usiąść i po prostu być może zacząć dzień od pisania i od refleksji nad, nad tym, co od niego chcemy.
Co najbardziej obniża efektywność w codziennych obowiązkach według Ciebie?
Mm, mm, mm. Wydaje mi się, że chroniczna obecność na social media jest taką rzeczą, która dość mocno obniża efektywność w trakcie dnia.
Okej, czyli te wszystkie powiadomienia, alerty, sprawdzanie, czy ktoś nie napisał czegoś, dźwięki.
Tak, to zmusza nas do ciągłego przeskakiwania uwagą z jednego zadania na drugie, przez co nigdy nie jesteśmy w pełni w jednym zadaniu.
Jak krótki, jaki krótki nawyk warto wprowadzić codziennie według Ciebie, niezależnie od tego, w jaki sposób żyjemy? Czy pracujemy zawodowo ciężko, fizycznie, czy, czy psychicznie, czy w ogóle nie pracujemy, czy studiujemy. Taka jedna rzecz, która sprawia, że nasze życie może nabrać troszeczkę więcej spokoju.
Mhm, dobra. Powiedziałeś o krótkiej rzeczy.
Tak.
Jakby to miała nie być krótka rzecz, powiedziałbym, że aktywność fizyczna.
Okej.
Jeżeli to ma być bardzo krótka rzecz, powiedziałbym, że wprowadzimy do dnia.
A jak taka medytacja miała wyglądać? Czy to jest jakaś... Hmm, czy można gdzieś odnaleźć na przykład na YouTubie filmiki, które pokazują, jak, jak taką medytację wykonać? Czy, czy to chodzi bardziej o afir? Jak byś to...
To będzie bardzo indywidualne dla każdej osoby. Nie dla, dla każdego też też jest istotne, żeby to pod... Najprostszym sposobem jest wpisanie lub na przykład w YouTube'a pięciominutowa medytacja. Podążać za instrukcją, która jest w nas.
A najbardziej niedoceniany element organizacji dnia mężczyzn?
Mhm. Mm.
Wydaje mi się, że to ten poranek jednak.
Jednak, tak?
Że jako faceci lubimy wstawać i od razu walczyć ze światem, nie dając sobie takiej przestrzeni na zastanowienie się, co chcemy osiągnąć.
A kiedy warto zaplanować dzień? Wieczorem i na drugi dzień wszystko sobie poukładać, czy z samego rana?
To będzie różniło się od osoby na osobę. Niektórzy będą woleli na spokojnie usiąść wieczorem, a dla niektórych ten wieczór będzie bardzo w dalszym ciągu zajętą porą dnia. Dla niektórych też planowanie dnia wieczorem może być zbyt stymulujące, co będzie później utrudniało sen. Stąd ja na przykład robię to rano. Za to widzę też osoby, które wstają bardzo wcześnie i rano nie mają tej przestrzeni mentalnej, żeby to zrobić, więc każdy powinien szukać taki moment w trakcie dnia, kiedy to by było dla niego najlepsze.
Czyli nie ma takiego panaceum, po prostu trzeba zacząć działać.
Tak.
Mhm. A jak prowadzisz grupę y, dla mężczyzn, to powiedz mi proszę, co poradziłbyś takiej osobie, która przychodzi na taką grupę do ciebie, która mówi, że nie ma czasu na żadne obowiązki, nie ma energii, nie chce jej się po prostu nic robić. Czy, czy jest coś takiego, co oprócz tego, o czym teraz mówiliśmy, oprócz planowania dnia, oprócz zamykania pewnych etapów w życiu w ciągu dnia, że praca była wcześniej, teraz jest na przykład czas na robienie niczego, to czy jest coś jeszcze takiego, co mógłbyś takiej osobie doradzić?
Hmm? Dobrze, że o to pytasz, bo pytasz o poradę, o krótką i szybką rzecz, którą można by było e, załatwić i jakoś podnieść sobie jakość życia. Nie wiem, czy mam poradę, ale wrócę tutaj do jednego z wątków, który poruszyliśmy wcześniej, że czasem myśląc o zmianie, mamy w głowie bardzo szybkie rozwiązania i chcemy efektów już na teraz. Taką poradą byłoby to, że być może taka osoba, która nie ma na nic w tym momencie przestrzeni w życiu, nie jest w miejscu, gdzie teraz ta zmiana musi nastąpić, ale nadal jest na pewnej ścieżce do niej i moją poradą byłoby to: dobra, jesteś teraz w miejscu, w którym, w którym jesteś i być może nie musi teraz się nic stać.
Mhm. Mhm. Okej. A powiedz mi proszę, jak zaczynacie, jak przychodzą do was ludzie na y, strefę mężczyzn, to są to osoby zazwyczaj mające lat dwadzieścia dwadzieścia pięć, czy to jest różny przekrój wiekowy?
Mhm. To jest bardzo różny przekrój wiekowy. Przychodzą panowie od siedemdziesiątego roku życia, aż po osoby, które dopiero co skończyły szkołę i zaczynają studia.
Mhm. I w jaki sposób dobieracie tematykę? No bo to nie jest uniwersalna na pewno, tak mi się wydaje, uniwersalny temat dla y, mężczyzny dojrzewającego tak naprawdę dopiero na starcie swojego życia, mającego dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery lata, a mężczyzny już w wieku sześćdziesięciu siedemdziesięciu lat.
Hmm?
To jak, jak takie tematy są dobierane, żeby to było właśnie tak mniej więcej uniwersalne?
Zaczynaliśmy od tego, żeby jakoś z góry narzucić sobie strukturę, pomyśleć, ok, o czym możemy rozmawiać na takich spotkaniach.
Mhm.
Za to im więcej czasu minęło, tym bardziej wspólnie z całą grupą zaczynamy się zastanawiać, jakie tematy byłyby dla nas najbardziej pomocne. I tak jak na początku rzucaliśmy tematy typu yy, szukanie wartości, zarządzanie czasem, które miały taki bardzo ogólny charakter, tak teraz jesteśmy w stanie się bardziej doprecyzować i na przykład to zarządzanie czasem zmieniło się w trzyspotkaniowy cykl rozmawiania o tym, jakie nawyki możemy wprowadzić do swojego życia, żeby było ono jeszcze lepsze.
To tak na koniec. Czy możesz opisać taki krótki, krótki, praktyczny schemat resetu dnia? Mam na myśli uporządkowanie takiej przestrzeni, planu priorytetów w czasie około takich, nie wiem, dwudziestu minut.
Hmm?
Jak to wszystko zresetować?
Hmm? Dobra, no to przede wszystkim zacząłbym od, yy, tak jak mówiłem, dania sobie jasnego sygnału, że skończyłem jakieś zadanie i teraz przechodzę do tego planowania.
Mhm.
To może być, tak jak wspomniałem wcześniej, na przykład pójście się przebrać i umycie twarzy. Yy, zacząłbym od pytania, co działa w moim życiu aktualnie i zapisania na przykład trzech rzeczy, które dobrze się sprawdzają u mnie w życiu na co dzień.
Czyli skupić się na pozytywnych rzeczach na pewno.
Yy, od tego można zacząć. Od tego, co dobrze dla mnie działa. Potem zadać sobie pytanie, jakie rzeczy w moim życiu nie działają, które sprawiają mi stres, negatywny stres, yy, które są źródłem cierpienia, które utrudniają mi funkcjonowanie na co dzień, o których kiedy myślę, mam takie poczucie wewnętrzne, że to nie jest to, co chcę robić. I również zapisanie ich, spojrzenie na to i zastanowienie się, jaką naukę mogę z tego wyciągnąć, po czym usiąście i zaplanowanie sobie powiedzmy pięciu rzeczy, które chciałbym zrealizować w trakcie tygodnia i pięciu rzeczy, które chciałbym zrealizować w trakcie miesiąca.
Czyli ustalenie planów na nie tylko dzień, ale na tydzień i na miesiąc.
Tak.
Tak, żeby poruszać się po prostu według jakiejś ustalonej ścieżki, harmonogramu.
Tak. I codziennie wracać do tych rzeczy, które sobie zapisałem. Bo łatwo jest to napisać raz i stracić trochę e, ślad tego, co napisaliśmy. Dlatego ta praca polega na tym, żeby codziennie, na przykład właśnie w trakcie tych powolnych poranków, wracać do mojej intencji, do moich planów i sprawdzać, jak to jest za nimi podążać.
Aleksandrze, bardzo dziękuję Ci za rozmowę i za wszystkie praktyczne wskazówki. To była kolejna odsłona projektu Wrzuć lepszy bieg, zdrowie to siła, organizowanego przez Dolnośląskie Centrum Zdrowia Psychicznego, a finansowanego przez Urząd, Dolnośląski Urząd Marszałkowski. Bardzo dziękuję dzisiaj za rozmowę. Dziękuję Państwu serdecznie za obecność. Do zobaczenia.